Program powstał we współpracy z Uniwersytetem Medycznym w Łodzi.
Ene, due, like, fake i na ciebie bęc. Statystyki nie są optymistyczne. Co trzeci z nas zachoruje na nowotwór. W tym programie będziemy się starać Państwa przekonać, że rak nie musi oznaczać wyroku śmierci. Wcześnie wykryty i wcześnie leczony może okazać się bardzo trudnym, ale tylko epizodem w życiu. Nasz organizm zbudowany jest z około ośmiu bilionów komórek. Większość z nich to komórki prawidłowe, żyją od kilku godzin do kilkudziesięciu dni, potem obumierają i na ich miejsce powstają takie same komórki prawidłowe. Ale są także komórki nieprawidłowe i to właśnie są komórki nowotworowe. Panie profesorze, dlaczego one są nieprawidłowe?
Komórki nowotworowe są to komórki, które mają uszkodzony aparat genetyczny. Mają uszkodzone, zmutowane geny, które zarządzają rozmnażaniem i śmiercią komórek. Najczęściej mutacje w nowotworze dotyczą jednej i drugiej grupy genów. To znaczy są popsute geny, które napędzają komórkę do rozrostu i zarazem są popsute geny, które powinny kazać jej umrzeć w takiej sytuacji. Te komórki chore ulegają przemianie nieśmiertelności. Mogą się mnożyć w nieskończoność, co normalnie nie ma znaczenia. Zmieniają również cały swój biochemiczny system. Inaczej oddychają. Także jest to rodzaj takiej rewolucji. Komórki, które wyrwały się spod kontroli, ale w wyniku utraty samokontroli.
Panie profesorze, jakie czynniki sprzyjają powstawaniu nowotworów?
No, szacujemy dzisiaj, że jakieś siedemdziesiąt procent nowotworów jest związanych z czynnikami środowiskowymi, które są wokół. Jesteśmy maszyną, która ma się ruszać. Tak? Ma być szczupła i ma się ruszać. I nie palić.
Są także czynniki genetyczne, na które niestety nie mamy wpływu. Osoby, których krewni chorowali bądź chorują na nowotwory, powinny szczególnie sumiennie korzystać z badań profilaktycznych, czyli badań, które pozwalają wykryć nowotwór na samym początku, kiedy on powstaje. Różowa wstążka od wielu lat jest symbolem walki z nowotworem piersi. Jesteśmy w klinice chirurgii onkologicznej. Panie profesorze, to nowotwór najczęściej atakujący kobiety.
To jest najczęstszy nowotwór u kobiet. W tej chwili w Polsce jest około siedemnastu tysięcy, ponad szesnaście tysięcy zachorowań rocznie.
Jakie badania pozwalają wykryć raka piersi?
Udowodnioną skuteczność ma badanie mammograficzne. Zaleca się wykonywanie mammografii od pięćdziesiątego roku życia.
Do sześćdziesiątego dziewiątego roku życia. Jest to standard raz na dwa lata.
Kobiety powinny się badać także same. Jak samo badanie powinno wyglądać?
Kobiety powinny się badać raz w miesiącu. Kobiety, które miesiączkują, powinny się badać dwa trzy dni po zakończeniu miesiączki. Badanie powinno przede wszystkim polegać na tym, iż kobieta obejrzy swoje piersi w lustrze. Powinna zwrócić uwagę, czy w stosunku do swojego obrazu z poprzedniego miesiąca coś się zmieniło. Drugi element badania to jest badanie palpacyjne, czyli badanie dotykiem. Kobieta może to wykonać w dwóch pozycjach, na stojąco i na leżąco.
W jaki sposób leczy się nowotwór piersi?
Typowym sposobem leczenia jest chirurgia. To leczenie możemy uzupełnić napromienianiem, czyli radioterapią, ewentualnie jako dodatkowy element. Również bardzo ważne jest leczenie systemowe, czyli chemioterapia.
A im wcześniej wykryty nowotwór, tym większa szansa na uratowanie nie tylko zdrowia i życia, ale także piersi. Chorzy obawiają się radioterapii, obawiają się jej skutków ubocznych, poparzeń, zmian skórnych. Tymczasem to metoda coraz bardziej oszczędzająca dla pacjentów. Dlaczego, panie profesorze?
W okresie ostatnich dwudziestu lat w radioterapii dokonał się olbrzymi postęp technologiczny. Możemy coraz bardziej precyzyjnie lokalizować guz i jego obrzeże. Możemy zastosować techniki leczenia, które umożliwiają bardzo precyzyjne, prawie punktowe deponowanie dawki promieniowania jonizującego.
Chemioterapia nie kojarzy się dobrze. Wypadające włosy, złe samopoczucie. Panie profesorze, czy zawsze tak musi być?
No, na szczęście medycyna uczyniła pewne postępy i mam tu na myśli głównie postępy w leczeniu wspomagającym. Chorzy, którzy otrzymują chemioterapię, zwykle nie mają takich objawów, o jakich Pani wspominała. Niewątpliwie problemem są wypadające włosy, ale na to radą jest peruka. Natomiast z pozostałymi objawami zwykle potrafimy sobie w mniejszym lub większym stopniu poradzić.
Nie ulega wątpliwości, że papieros jest najgorszym wrogiem naszych płuc. Dym papierosowy zawiera aż czterdzieści rakotwórczych substancji. Jesteśmy w oddziale klinicznym chirurgii klatki piersiowej. Panie profesorze, rak płuc to nowotwór, który najgorzej rokuje.
Rak płuca jest najczęstszym nowotworem występującym w populacji polskiej, europejskiej i powodującym największą śmiertelność. Nowotwór rozwija się około dziesięciu lat. Przez pierwsze lata przebiega w sposób bezobjawowy i dlatego go trudno wykryć. Następnie pojawiają się objawy niewielkie pod postacią zmiany kaszlu, chrypki, bólu w klatce piersiowej, chudnięcia. Natomiast jeżeli się rozwijają już zmiany choroby nowotworowej, to na ogół ta zmiana jest nieoperacyjna.
Jeżeli zauważymy u siebie te pierwsze objawy, co należy zrobić?
Jak najszybciej skierować do lekarza pierwszego kontaktu, wykonać rentgen klatki piersiowej. Jednak u osób obarczonych i palących przez długie lata papierosy to badanie jest niewystarczające i powinno się wykonać tomogram komputerowy klatki piersiowej.
Chorują nie tylko sami palacze, ale także osoby z ich otoczenia, na przykład rodziny.
Tak, około dwadzieścia procent ludzi, którzy są tak zwanymi biernymi palaczami, u nich również mogą się rozwinąć nowotwory tak zwane tytoniozależne, w tym rak płuca.
A więc, drodzy palacze, nawet jeżeli nie przemawiają do Was te argumenty i nadal palicie, róbcie to na własną odpowiedzialność i nie trujcie tych, którzy są dokoła. Kobiety lubią brąz, a słońce o tym wie, śpiewał kiedyś jeden z piosenkarzy, ale nasza skóra lubi słońce w bardzo umiarkowanym stopniu. Dlaczego, panie docencie?
Ponieważ nadmierne opalanie lub nieumiejętne korzystanie z <clears throat> kąpieli słonecznych może doprowadzić do rozwoju nowotworów skóry, zwłaszcza czerniaka skóry. Taka zmiana wygląda bardzo różnorodnie. Jest barwy od ciemnowiśniowej poprzez brązową do czarnej. Ma nierówne, postrzępione brzegi, nierówny rozkład barwnika, może być płaska, może być wypukła. I często chorzy zauważają, że mieli zmiany barwnikowe, które się zmieniły. Powiększyły się, zrobiły się właśnie wypukłe, zaczęły krwawić, pokryły się strupem. Takie sytuacje wymagają bezwzględnie zgłoszenia się do specjalisty. Jest to bardzo złośliwy nowotwór.
Na ten nowotwór prawie żadna kobieta nie powinna chorować. Wystarczy regularnie chodzić do ginekologa. Panie profesorze, rak szyjki macicy to nowotwór, który rozwija się latami.
Tak jest. Jest to nowotwór, którego czynnikiem promującym, czyli onkogennym, jest wirus brodawczaka ludzkiego, choroba zakaźna przenoszona drogą płciową. Ale tak jak Pani powiedziała, rozwój choroby trwa długo. Od momentu wniknięcia wirusa do nabłonka płaskiego na szyjce do momentu pojawienia się raka inwazyjnego mija kilka lat, do dziesięciu nawet. Mamy metody profilaktyczne, które służą wczesnemu wykrywaniu zmian pojawiających się na szyjce macicy i w tym przypadku chodzi o cytologię, która powinna być regularnie wykonywana u każdej kobiety w wieku rozrodczym.
Regularnie, czyli jak często powinnyśmy wykonywać cytologię?
W chwili obecnej przyjmujemy, że wystarcza raz na trzy lata, jeżeli pobieramy cytologię, oczywiście od momentu rozpoczęcia aktywności płciowej.
Mniej więcej od dekady mamy szczepionkę przeciwko wirusowi brodawczaka. Kto powinien się szczepić?
Właściwie no, wszystkie kobiety aktywne płciowo, a nawet przyjmuje się, że dziewczynki po okresie dojrzewania, czyli po dwunastym roku życia.
Drogie panie, pamiętajcie, nie jest wstydem chodzić do ginekologa, ale wstydem jest do ginekologa nie chodzić.
Jeżeli chcemy zmniejszyć ryzyko zachorowania na raka jelita grubego, to nasz talerz powinien jak najczęściej tak kolorowo wyglądać. Onkolodzy zalecają dietę bogatą w warzywa, ubogą w czerwone mięso i pokarmy przetworzone z dużą ilością konserwantów. Mamy najniższą przeżywalność w Europie chorych z tym nowotworem. Panie profesorze, dlaczego?
Myślę, że wynika to przede wszystkim z tego, iż rak jelita grubego bardzo długo nie daje żadnych objawów. Pierwszym, najważniejszym, jednocześnie najczęściej występującym objawem u chorych na raka jelita grubego jest krwawienie. Krwawienie z guza. Jest to krwawienie utajone, którego po prostu w żaden sposób nie można stwierdzić. Objawy, które dołączają się później, są to objawy dość typowych dolegliwości ze strony przewodu pokarmowego, takie jak wzdęcia, zmiany rytmu wypróżnień, biegunki naprzemiennie z zaparciami. To są takie objawy, które mogą być potraktowane przez chorych jako błąd żywieniowy.
Jakie badania są zalecane w celu wykrycia raka jelita grubego?
To jest badanie kału na krew utajoną. To jest podstawowe badanie, które powinien wykonywać każdy, kto ukończył pięćdziesiąty rok życia.
Kto,
Kolonoskopia jest przewidziana w badaniach przesiewowych, ale bardzo rzadko.
kto powinien zrobić takie badanie?
Każdy. Powyżej pięćdziesiątego roku życia raz na dziesięć lat.
Na białaczkę może zachorować każdy, i dorosły, i dziecko. To choroba, której pierwsze objawy bywają niestety bagatelizowane i przez samych chorych, i przez lekarzy pierwszego kontaktu. Jakie to są objawy?
Objawy zależą od podtypu białaczki. W białaczkach tak zwanych przewlekłych zwykle objawy pojawiają się bardzo późno i białaczka rozpoznawana jest przypadkowo w oparciu o wykonaną morfologię z racji na przykład badań e, okresowych. Natomiast w przypadku białaczek ostrych objawy pojawiają się wcześniej, zwykle sięgają do okresu trzech miesięcy przed rozpoznaniem choroby i również są niecharakterystyczne. To najczęściej postępujące osłabienie, zmęczenie, obniżenie tolerancji wysiłku lub infekcje. W przypadku, kiedy e, pojawiają się wyżej wymienione objawy i nie ustępują po standardowym leczeniu za pomocą antybiotyku w leczeniu infekcji, należy wykonać morfologię.
Jednym ze sposobów leczenia białaczki są przeszczepy szpiku kostnego. My przeszłyśmy na odcinek przeszczepowy kliniki hematologii. Tutaj przygotowywani są chorzy do przeszczepów. Są dwa rodzaje przeszczepów. Na czym one polegają?
Zasadniczo wykonuje się przeszczepy autologiczne, czyli przeszczepy komórek od własnych pacjenta, i przeszczepy allogeniczne, czyli przeszczepienie komórek od dawcy. To może być dawca rodzinny lub dawca niespokrewniony, ale zgodny w zakresie antygenów H L A.
Polski rejestr dawców szpiku kostnego jest wyjątkowo ubogi. Jeżeli są więc prowadzone akcje naboru do takiego rejestru, warto się zgłosić. Być może będzie kiedyś można uratować komuś życie.
Program powstał we współpracy z Uniwersytetem Medycznym w Łodzi.